Wstrząsająca przepowiednia jasnowidza Jackowskiego dla Krakowa na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Co nas czeka w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Krakowie? Co tam się takiego wydarzy? Gdzie przedstawiam szokującą wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. Można powiedzieć, no koniec świata, Armagedon, apokalipsa, jeśli chodzi o Kraków. No ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwonek, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam przepowiednię jasnowidza Jackowskiego dotyczącą Krakowa, dotyczącą Małopolski. No dosyć ciekawa tak naprawdę przepowiednia. E, pytanie jest, czy tutaj do, dojdzie do jakichś zmian administracyjnych, e, czy na przykład dojdzie do rozbioru Polski, bo jasnowidz Jackowski mówi o tym, że Polska zostanie podzielona na trzy części, na trzy regiony. E, tak, tutaj jasnowidz mówi, Polska zostanie podzielona na trzy regiony, południowy, północny i wschodni. Najgorzej będzie na południu i wschodzie. Kraków jeszcze polski, Kazimierz, może dzielnica, Stary Kazimierz, tam to się zacznie. Tak powiedział jasnowidz Jackowski na temat Krakowa, czyli wszystko miałoby się zacząć od praktycznie Krakowa. Kraków jeszcze polski, Kazimierz może dzielnica, Stary Kazimierz, tam to się zacznie. Czyli miałoby się zacząć albo od Krakowa, albo też od Kazimierza. I to jeszcze te słowa Kraków jeszcze polski, tak? Czyli co praktycznie Kraków miałby zostać zagarnięty przez inne państwo, Kraków miałby zostać włączony, jeśli chodzi o, no, administracyjnie do innego państwa, do kogo? Do Niemiec, czy do jakiegoś innego praktycznie państwa, do Czech, albo do po prostu innego państwa. No bardzo enigmatyczna, przerażająca przepowiednia, bo jasnowidz mówi w ten sposób: Polska zostanie podzielona na trzy regiony, południowy, północny i wschodni. Najgorzej będzie na południu i wschodzie. Poznań, Łódź, Szczecin mogą być w regionie, który pozostanie w Unii Europejskiej. W nowym roku będzie brakować wszystkiego. Wielki kryzys gospodarczy, brak surowców to główny powód. Inflacja co miesiąc będzie większa, nowy ład się nie powiedzie, nie sprawdzi. Kraków jeszcze polski, Kazimierz, może dzielnica, Stary Kazimierz, tam to się zacznie. W Gdańsku też ludzie wyjdą na ulicę, nikt do nich nie będzie strzelał, krew się nie poleje. Polska zostanie wyrzucona z Unii Europejskiej. E, tak, e, a także e, tutaj e, no, jasnowidz mówi o sytuacji, jeśli chodzi o Bliski Wschód, że tam dojdzie do wybuchu wojny. Wojna będzie na Bliskim Wschodzie, wojna będzie po to, aby osłabić Rosję. Wojna będzie o to, aby ropa była tania. E, tak właśnie tutaj mówi jasnowidz Jackowski. No i pytanie jest takie, tak, czy właśnie ten podział na te regiony, na trzy praktycznie regiony, co będzie tutaj z Krakowem? Dlaczego po prostu Kraków miałby być jeszcze polski, czy już po prostu nie miałby być polski? Co by się praktycznie działo w Polsce? Taki podział administracyjny, w związku z czym, tak? Czy dojdzie do konfliktu militarnego, do konfliktu na przykład nuklearnego? No dosyć ciekawa sprawa. Zresztą tutaj też jest ciekawe te słowa, że na przykład Poznań, Szczecin I co tam jeszcze był Łódź, tak, że po prostu one, te miasta pozostaną w Unii Europejskiej. No wiemy o tym, że na przykład jeżeli dane państwo nawet miałoby wyjść z Unii Europejskiej, to całe praktycznie państwo wychodzi z Unii Europejskiej, a nie poszczególne miasta, tak? To też jest ciekawa sprawa. Czyli tutaj miałby być wyjątek dla poszczególnych miast, a być może tutaj będą właśnie znajdować się bazy wojskowe w tych miastach i no, Unia Europejska, czy też no, NATO, NATO na przykład nie będzie chciało, żeby właśnie te miasta wychodziły z Unii Europejskiej. No, dosyć ciekawa tak naprawdę sprawa. Wiadomo, że tak na przykład Wielka Brytania wychodziła z Unii Europejskiej, no to był przede wszystkim to długi proces i tak dalej, poprzedzony referendum. Natomiast no, wychodzi całe państwo, a nie poszczególne miasta. To było najłatwiejsze, tak? Znaczy, no, nie ma takich warunków w ogóle w Unii Europejskiej, żeby dane miasta praktycznie były w Unii Europejskiej, więc to też jest ciekawe, na jakiej zasadzie, tak? Na jakiej zasadzie być może dojdzie do rozpadu Unii Europejskiej w tej, w tej przynajmniej tej strukturze, jaka ma miejsce teraz, tak? Może po prostu to będzie zupełnie inaczej wyglądało. Natomiast no, przerażająca praktycznie wizja przepowiednia, że od Krakowa miałoby się wszystko zacząć, od Kazimierza, wszystko praktycznie miałoby się zacząć to, co będzie się działo na świecie, tak? Kraków, Kazimierz i podział praktycznie Polski na trzy regiony. Na trzy regiony. No, niektórzy mówią, że to będzie praktycznie tutaj czwarty rozbiór Polski, że to będzie czwarty rozbiór Polski, chociaż nie pisany, chociaż nie musi być taki podbój, że tak obce wojsko musi stacjonować w Polsce, może to doprowadzić rzeczywiście do czwartego rozbioru Polski. No, na pewno nie jest to optymistyczna wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, zwłaszcza że jeśli chodzi o Kraków, no to tam nie było jakichś informacji, że Kraków chce się odłączyć i tak dalej. Ja pamiętam, że były tutaj, tak, jeśli chodzi o Śląsk, to była kwestia na przykład Śląska, że e, ludzie, którzy mieszkali na Śląsku, oni podawali narodowość śląską, tak, że były takie dążenia, są nadal takie dążenia, żeby na przykład Śląsk się, Śląsk się oderwał od reszty kraju. No ale wiemy, że to też jest niemożliwe, tak, mało to jest po prostu prawdopodobne, yy, tak, żeby odłączył się, no bo tak to każdy region by mógł się praktycznie odłączyć. Zresztą możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda w Europie, jeśli chodzi o Hiszpanię i Katalonię. Katalonię, która chciała się odłączyć od reszty yy, tutaj Hiszpanii. No i tam były bunty, zamieszki, politycy potem trafili do jakichś aresztów i tak dalej. No a wiadomo, że Hiszpania nie chciała, żeby Katalonia się odłączyła, bo Katalonia wytwarza bardzo dużo, jeśli chodzi o P K B, bardzo dużo po prostu wpływy do budżetu państwa. No więc raczej to jest mało prawdopodobne, żeby w Polsce jakiś region się odłączył, chyba żeby było jakieś zagrożenie militarne, zagrożenie na przykład wybuchem wojny, konfliktem tutaj militarnym, który by miał miejsce. Jeszcze tutaj Jasnowidz Jackowski mówi tak, na przykład w kontekście Ukrainy. Jednak nie na Ukrainie, która zostanie sama. Zachód będzie wręcz zachęcał Putina, aby wkroczył na Ukrainę, ale ten tego nie zrobi. Stanowisko Zachodu wobec Ukrainy spowoduje, że przestaniemy wierzyć Stanom Zjednoczonym, że nas nie opuszczą w potrzebie. To dosyć, dosyć ciekawa sprawa, czyli gdyby Polska na przykład została zaatakowana, wszelkie te zapewnienia okazałyby się farsą. Zapewnienia Stanów Zjednoczonych, że przyjdą po prostu nam z odsieczą, z pomocą. E, co byśmy mieli zobaczyć na przykładzie właśnie Ukrainy, że Stany Zjednoczone Ukrainie nie pomogą i taka sama sytuacja może być w przypadku Polski. A więc wtedy sytuacja się komplikuje, kom-, tak, już nie będzie tak e, sytuacja po prostu klarowna, że jesteśmy w NATO, że po prostu przyjdą i nam inni sojusznicy z pomocą i tak dalej. No, ciekawa wizja, ciekawa praktycznie tutaj przepowiednia, czy ona się zrealizuje, czy ta sytuacja rzeczywiście będzie mieć miejsce, co z tym Krakowem, czy Kraków coś zapoczątkuje, co będzie mieć miejsce w Polsce. I jeszcze tam przecież były strajki na przykład w Gdańsku, ale te strajki, te, te strajki według Jasnowidza Jackowskiego nie będą krwawe, nie będą one spacyfikowane. Nawet tam Jasnowidz mówi, że władzy będzie to na rękę, że będą strajki, manifestacje na ulicach. No to to już jest po prostu przerażające, tak, że władza miałaby się cieszyć ze strajku, z manifestacji, to po prostu pokazywałoby kompletny cynizm, tak, władzy, że władza sobie nic nie robiłaby z tego, że ludzie wyszliby na ulicę, strajkowali, protestowali. No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.